Więc żeby się rzeczy, więcej set lajków, nie się. Dziś impreza do białego rana, dziś impreza ze wszystkie światła, dziś impreza do białego rana, dziś impreza do białego rana, dziś impreza do białego rana, dziś impreza do białego rana. Więc zawsze nie się dlatego. Hejterka, hejterka Leona, przepraszam, że wam tego nie mówiłem, ale coś nie mogę nagrywać, więc dlatego, że dziś impreza do białego rana, dziś impreza do białego rana, dziś impreza do puszczą wszystkie światła, dziś impreza do białego rana. Mm. Mm. Mm.